Bardzo ładne zdanie, które zamieszcza prorok Aggeusz, pisząc o tym, że drodzy Izraelici, tak jecie, że nie jesteście nasyceni. Tak pijecie, że dalej jesteście spragnieni. Tyle robicie i nic się nie zmienia. To jest trochę taka, takie nawiązanie do takiego myślenia, które znalazłem, pewnie wielu z Was czytało taką książkę Giuseppe Di Tommaso di Lampedusy, Lampart. Bardzo fantastyczny film swego, swego, swoją drogą. I bohater książę Salina, dzieje się w dziewiętnastym wieku na styku zjednoczenia Włoch, książę Salina, patrząc na to wszystko, co się dzieje, ten zmieniający się świat, mówi: wiele musi się zmienić, żeby wszystko pozostało po staremu. To jest tak naprawdę taka prawda naszego życia duchowego, której często używamy, nadużywamy i źle używamy. To znaczy robimy bardzo wiele pozornych działań, żeby nic się nie zmieniło. Że boimy się dotknąć tego, co jest istotą i zabrać się za to, co jest istotą i mówimy to i tamto i siamto i jeszcze tak naprawdę właśnie dalej pozostajemy spragnieni, nienajedzeni. I to, co wynika z tego słowa proroka Aggeusza, to jest właśnie to. Zajmijmy się tym, co najbardziej boli. Często co związane jest z istotną zmianą, ale właśnie prowadzącą, wykonującą jakiś krok do przy-, w kierunku przyszłości, a nie na zasadzie pozorowania i dużego szumu, po którym dalej pozostajemy w tym samym miejscu.
Myślę, że w tym, co się dzieje z Herodem, widać jakieś skutki popełnionego przez niego zła, skutki grzechu. On ściął świętego Jana, można powiedzieć tak dla spokoju, żeby wywiązać się z przysięgi, ale też pewnie poniekąd było mu to na rękę, że takiego przeciwnika się pozbył. Zrobił to dla spokoju, a przeżywa niepokój. Kiedy słyszy o Chrystusie, który czyni cuda, ta sprawa z Janem odzywa się echem. Herod się niepokoi, może też przeżywa lęk. I to jest zupełnie inna reakcja niż reakcja tłumów, które się cieszą z cudów. Mówią, wielki prorok powstał między nami, Pan nawiedził lud swój. A, a Herod właśnie przeżywa niepokój, lęk, stres jakiś z tym, związany z tym, co się dzieje. I, i widzimy, że to jest jakaś reakcja odwrotna, opaczna, nieadekwatna. Trochę przypominają się tutaj słowa ze Starego Testamentu, gdzie W jednym, z jednej z ksiąg jest mowa o tym, że grzesznicy bać się będą tam, gdzie nie ma czego. I rzeczywiście tak jest, że, że jakieś zło z naszej przeszłości czasami rzutuje na nas, na nasz sposób widzenia teraźniejszości, a nasze nawracanie się, nasze właśnie oczyszczanie serca z pomocą łaski Bożej, nasze spowiadanie się ma na celu między innymi to, żeby, żebyśmy lepiej widzieli rzeczywistość, ma, ma, ma oczyścić oczy naszego serca, ma, ma nam pomagać dostrzegać rzeczywistość adekwatnie i powody do radości, i powody do smutku, czy ewentualnego niepokoju. Niech Pan Bóg nas do tego prowadzi.